To chyba git.
Damy sobie radę. Czekaj, Die zabierz kuj.
Dobra, to do jutra.
Damy sobie radę. Ja przekażę reszcie. Bierz kuj Die!
Okej, na razie.
Ała.
Mhm.
No, trzymaj się. Dzień dobry.
Hmm. Dzień dobry.
Ten, ten buzard to nasz, proszę się nie przejmować, rozjebane skrzydło.
Hej.
Okej.
Ty, straż pożarna przyjechała!
No.
Kurwa, nie wierzę! Ui.
Podsumowywując, nasz szef jest w tarapatach.
Grozi mu kara śmierci, jutro ma rozprawę po przesłuchaniu o godzinie dziewiętnastej, w skrócie.
Trzeba kupić chrupki na rozprawę.
Trzeba zebrać ludzi na rozjebanie policji. Co ty tak spiździałeś?
Nie no, po prostu głodny jest.
Co ten kuj tak spiździał?